John Deere jest pionierem w dziedzinie nawigacji. Charakterystyczne żółte odbiorniki widać wszędzie.
To coś więcej niż tylko sterowanie. Powiązanie danych pozycjonowania z innymi informacjami, między innymi o plonach i dawkowaniu, gwarantuje całkowitą kontrolę.
Czujniki robią za nas to, czego sami nie możemy.
Dzięki I C A dwa ma się wrażenie obecności drugiego operatora w kabinie.
Z odpowiednią technologią po prostu zawsze wiesz, że praca została wykonana perfekcyjnie.
Innowacje firmy John Deere, takie jak Harvest Lab, całkowicie redefiniują wartość naszych usług.
Dane to współczesne złoto. Chcesz mieć pewność, że są przechowywane w miejscu godnym zaufania.
Możliwość monitorowania i dostosowania ustawień zapewnia mi pełnię swobody.
Wszystkie te narzędzia razem zapewniają potężny wzrost wydajności przez cały sezon żniw.
Silniki elektryczne są znacznie dokładniejsze niż układy hydrauliczne i wały odbioru mocy.
Pozwala nam dokładnie nadzorować koszty nawozów i środków chemicznych.
Nowe belki są doskonałym dowodem na to, jak nowoczesne materiały sprzyjają dokładniejszej i wydajniejszej pracy.
Czasem na opłacalność mogą mieć wpływ najprostsze kwestie, takie jak niezwykła wytrzymałość i żywotność części.
Ustawianie sprzętu nigdy nie było prostsze.
Sterowanie jest intuicyjne, można je opanować w kilka minut.
Automatyczny zapis danych i możliwość dostępu z dowolnego urządzenia to rewolucyjna innowacja.
John Deere kojarzy się przede wszystkim z dużymi maszynami rolniczymi, ale dla mnie to również synonim najnowocześniejszych technologii.